Po zwiedzeniu katedry kierujemy swoje kroki nad Tamizę, mijając pomnik upamiętniający strażaków gaszących pożary w czasie nalotów Luftwaffe. Współczesne budynki ze stali i szkła przeplatają się z zabytkową zabudową City. Przed wejściem na most milenijny znajduje się napis informujący, że otwarła go królowa dziewiątego maja dwutysięcznego roku. Niestety silne wibracje spowodowały, że zamknięto go po dwóch dniach i otwarto ponownie w lutym dwa tysiące drugim roku. Most milenijny łączący dzielnicę Bankside City of London przeznaczony jest dla ruchu pieszego. Jest to most wiszący zbudowany ze stali i aluminium o długości trzystu siedemdziesięciu metrów i szerokości czterech metrów. Statki wycieczkowe kursujące po Tamizie przeżywają dziś oblężenie, bo po świątecznych deszczowych dniach w Londynie pokazało się słońce. Shakespeare's Globe to teatr, który odtworzono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku na podstawie opisów i pozostałości po fundamentach teatru z lat tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do tysiąc sześćset czterdzieści dwa. Wracamy do City przez najbliższy most, czyli Southwark Bridge. W panoramie lewego brzegu Tamizy króluje sylwetka The Shard, najwyższego ukończonego wieżowca w Europie o wysokości trzystu dziewięciu i sześć dziesiątych metra. W oddali widoczne są wieże najsłynniejszego londyńskiego zwodzonego mostu Tower Bridge, zbudowanego w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku. Po lewej stronie ulicy znajduje się okazała siedziba Vintners Company, firmy winiarskiej, której początki sięgają czternastego wieku.
Za budynkami widoczna jest wieża barokowego kościoła Saint James, który zaprojektował również Christopher Wren. Na skrzyżowaniu przyciąga uwagę wspaniałe naroże biurowca Five Kings House. Zamyka się powoli krótka pętla spaceru po obu brzegach Tamizy. Przed wejściem do stacji metra widoczne jest jeszcze jedno dzieło Wrena. Wieża gotyckiego kościoła Świętej Marii, zbudowanego w stylu gotyckim.